Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zaległa premiera zdrapki Lecą dolary, czyli tej zdrapki za dziesięć złotych, która miała miejsce premierę jeszcze w zeszłym roku. Nadrabiam pięć sztuk, pięćdziesiąt złotych, numerki dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery. No i zasady oczywiście dobrze nam znane. Mamy pięć wygrywających liczb. Jak którąś znajdziemy, to wtedy wygrywamy przypisaną kwotę. Dodatkowo są dwa symbole. Symbol taki napis cash, przypisana kwota i stosik monet, yy, dwukrotność tej kwoty. Stopni wygranych dziewięć, dziewiąty zwrocik, później mamy dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, w górę, w górę, w górę i pierwszy stopień to jest pięćset tysięcy. Sprawdzimy. Początek roku był całkiem przyjemny. Fajny plusik się trafił w poprzednim miksiku, a dzisiaj nadrabiam tą premierę zaległą. pięćdziesiąt dziewięć, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści pięć, czterdzieści dwa i szesnaście, czterdzieści pięć, dwanaście, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem, dziewiętnaście, czternaście, dwadzieścia siedem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt trzy i czterdzieści trzy, dalej siedemnaście, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt dwa, czterdzieści sześć, szesnaście. Mamy trafienie. Dalej trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia pięć, czterdzieści cztery i trzydzieści sześć. Jedna szesnastka. No i tutaj dyszka, zwrocik. Ale dobrze, zera już nie będzie na pewno. Znalazłam B B. dziesięć złotych pierwsze jest. Zobaczymy, czy jeszcze coś w tych pozostałych czterech zdrapkach będzie. Kolejna. Szukamy piętnaście, trzydzieści siedem, pięćdziesiąt sześć, szesnaście i trzydzieści jeden. trzydzieści pięć, dziewiętnaście, pięćdziesiąt pięć, trzynaście, trzydzieści jeden. No zobaczcie, mamy drugą zdrapkę i jest wygrana. dwadzieścia dwa, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dwa, dwanaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, siedemnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt cztery i trzydzieści osiem. Jedno trafienie jest. I tu mamy trzydzieści złotych. No i super. Nawet jak już tamte pozostałe będą puste, to cztery dyszki są, to już jest dobrze. Dobra. Kolejna, dwadzieścia dwa numerek. No i tu szukamy czterdzieści osiem, dwadzieścia jeden, czterdzieści sześć, trzydzieści sześć i pięćdziesiąt pięć. Chociaż no nie ukrywam, że fajnie by było jeszcze jakby ten któryś z symboli się trafił. trzynaście, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia pięć, trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści dwa, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt trzy i czterdzieści dwa, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści siedem, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia cztery, dwanaście, trzydzieści jeden, dwadzieścia dwa, osiemnaście, dwadzieścia trzy i szesnaście. No tu już pusto. Ta jest przegrana. Kolejna, dwadzieścia trzy numereczek. No i sprawdzamy. piętnaście, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dwa, dziewiętnaście i dwadzieścia trzy. pięćdziesiąt sześć, czterdzieści trzy, czterdzieści dwa, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia dwa, dwanaście. No coś mi tutaj pod spodem się przykleiło. pięćdziesiąt pięć, jedenaście, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia osiem. Tu jest dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery i dwadzieścia siedem. Pusto. No i ostatnia. Numerek dwadzieścia cztery. Sprawdzamy. Mamy tak, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia trzy, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć i trzydzieści jeden. piętnaście, czterdzieści dziewięć, dwanaście, czternaście, czterdzieści dwa, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści osiem, czterdzieści cztery, dwadzieścia siedem. No, albo z boku, albo dziesięć za dużo. siedemnaście, pięćdziesiąt trzy, no znowu z boku. szesnaście, trzydzieści sześć, znowu z boku. trzydzieści pięć też nie ma. jedenaście, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści siedem i trzydzieści dziewięć. No to pusto. Pusto, pusto. Trzy pustaczki dzisiaj się trafiły. Ale wynik nie jest wcale taki najgorszy, bo mamy czterdzieści złotych na pięćdziesiąt wkładów, więc tylko dycha na minusie. Nie jest najgorzej. No dobra, premiera nadrobiona, zaliczona. Gdzieś tam pewnie się jeszcze ta zdrapka pojawi na kanale, może w jakichś miksach. Zobaczymy. Dzisiaj to wszystko. I do zobaczenia, mam nadzieję, następnym razem w kolejnym filmiku. Może właśnie premiera, bo teraz chyba będzie jakoś koło dziewiątego premiera, o ile dobrze kojarzę. Yy, więc coś spróbuję nagrać znowu. Dobra, kochani, trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam serdecznie. Buziaczki. Pa, pa.